Darwin's Game, jedno z ciekawszych anime roku 2020. Czym jest to anime i czy warto je obejrzeć? Tego dowiecie się w tej krótkiej recenzji. Samo anime opowiada o uczniu liceum Kaname Sudo, który otrzymuje zaproszenie od swojego kolegi z klasy do gry mobilnej Darwin's Game. Gdy Kaname z ciekawości otwiera aplikację, z ekranu wyskakuje zielony wąż i gryzie go w szyję. Gra Darwina okazuje się nie być zwykłą grą, a raczej walką o przetrwanie. Kaname musi w niej przetrwać, walcząc o swoje życie. Każdy po dołączeniu do gry otrzymuje unikalną umiejętność, która ma mu pomóc w grze. Później Kaname wraz z Shoką, która do niego dołącza, postanawiają stworzyć swój własny klan. Nie obyło się również bez wątków miłosnych i różnego rodzaju akcji. Głównym celem serii jest pokonanie twórcy całej gry. Niestety zakończenie było jak na razie takie, że można liczyć tylko na kontynuację. Jeśli oglądaliście to anime, napiszcie swoją opinię w komentarzu. Recenzja oczywiście mogła być dłuższa, ale chciałem wam przekazać jak najmniej spoilerów. To by było na tyle, dzięki, cześć i na razie.